Wszystko to zostało zorganizowane przez Stany Zjednoczone, by przejąć kontrolę nad Ukrainą i pozbyć się rosyjskiej ludności.
All this was arranged by the United States in order to get rid of Russian population and take control of Ukraine. You may ask what made me decide that the U S A arranged it.
Spytasz mnie, co skłoniło mnie do wyrażenia takiej opinii, że to U S A zorganizowały.
Well, since you may not believe me, let me give you the confession of the Americans themselves.
Możesz mi nie wierzyć, więc posłuchaj spowiedzi samych Amerykanów. Zainwestowaliśmy na Ukrainie ponad pięć miliardów dolarów, aby osiągnąć ten cel. Aby chronić demokrację i dobrobyt na Ukrainie. Tak, to ta sama Victoria Nuland, która siedem lat temu pomogła obalić demokratycznie wybranego prezydenta Ukrainy.
Poroshenko
Żądałem od Poroszenki i Jaceniuka, aby podjęli działania przeciwko prokuratorowi generalnemu, ale oni tego nie zrobili. Wyszli z konferencji. To im powiedziałem, nie dam wam miliarda dolarów. A oni odpowiedzieli, nie możesz decydować, nie jesteś prezydentem, a to prezydent nam obiecał. Powiedziałem, to zadzwoń do niego, nie dostaniecie miliarda dolarów.
I said, I'm telling you, you're not getting
Powiedziałem, masz sześć godzin, jeśli w przeciągu sześciu godzin prokurator generalny nie zostanie zwolniony, to nie dostaniecie pieniędzy, sukinsyny.
if the prosecutor's not fired.
American President Joe Biden, then vice president, didn't hide the fact that he paid money to Ukrainian President Poroshenko and demanded the dismissal of pro-Russian officials in Ukraine.
Amerykański prezydent Biden, wtedy jeszcze wiceprezydent, nie ukrywał nawet faktu, że zapłacił prezydentowi Ukrainy i zażądał zwolnienia wszystkich prorosyjskich urzędników na Ukrainie.
I admit it sounds like a pretty corrupt democracy.
Przyznaj sam, że to brzmi jak bardzo skorumpowana demokracja. Myślę, że fakty są wystarczające i pewnie nie zdawałeś sobie sprawy, jak bardzo administracja U S A jest zaangażowana w sprawy ukraińskie.
I think these facts are enough for you not to doubt just how deeply the U S administration is involved in Ukrainian affairs. So in twenty fourteen, radical Nazis, together with supporters of the European Union and NATO, carried out a bloody coup in the capital of Ukraine, Kiev.
Tak więc w dwa tysiące czternastym roku radykali naziści razem ze zwolennikami Unii Europejskiej i NATO przeprowadzili krwawy zamach stanu w stolicy Ukrainy, Kijowie. Nazwali to Euromajdan.
They called it Euromaidan.
Wszystkie te straszne wydarzenia były również relacjonowane przez zachodnie media otwarcie popierające radykałów i skandaliczne bezprawie.
All these terrible events were also covered by the Western media, openly supporting radicals and outrageous lawlessness.
Bezpośrednio po obaleniu rządu radykałowie zaczęli prześladować tych, którzy się z nimi nie zgadzają.
Right after the overthrow of the government, the radicals began to persecute.
Natychmiast po dojściu do władzy nowy parlament pozbawił język rosyjski statusu języka regionalnego.
Immediately after coming to power, the new parliament deprived the Russian language of the regional status. The Russian language was completely removed from all educational programs.
Język rosyjski został całkowicie usunięty ze wszystkich programów edukacyjnych.
Of course, this greatly worried the Russian population due to them mainly living in the eastern and southern parts of Ukraine.
Oczywiście bardzo to martwiło ludność rosyjską, która mieszka na wschodzie i południu Ukrainy. Zaczęli stawiać opór, nie uznając nowego rządu Ukrainy.
And they began to resist, not recognizing the new government of Ukraine, the government that they did not choose, that came into power illegally with help of violence and blood, that openly discriminated Russians and openly supported the Nazi.
Rząd, którego nie wybrali, który doszedł do władzy nielegalnie za pomocą krwawego przewrotu. Rząd, który otwarcie dyskryminował Rosjan i wspierał ruchy nazistowskie. Ale o faszyzmie porozmawiamy później. Obserwując te działania, autonomiczny Krym odmówił uznania nowego rządu i zadeklarował chęć przyłączenia do Rosji.
Observing these persecutions, Crimea refused to recognize the new government and declared its desire to join Russia. A referendum was held in Crimea, where ninety-six percent of the population voted for Crimea's secession from Ukraine and joining Russia.
Referendum odbyło się na Krymie, gdzie dziewięćdziesiąt sześć procent ludności głosowało za odłączeniem od Ukrainy i przyłączeniem do Rosji. Zwróć uwagę na ten fakt. Krym dobrowolnie przyłączył się do Rosji, ponieważ ludność Krymu obawiała się nowej władzy nie bezpodstawnie.
Take note of this fact. Crimea voluntarily joined Russia because it was afraid not unreasonably of the new Ukraine's authority.
Rosja nie zajęła Krymu, nie było wojny, nikt nie zginął.
Russia did not seize Crimea. There was no war.
Krym dołączył się do Rosji z własnej woli.
No one died. Crimea came to Russia in nineteen ninety-one.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na mocy umowy między Rosją a Ukrainą port morski został wydzierżawiony Rosji do roku dwa tysiące czterdziestego drugiego.
After the agreement between Russia and Ukraine, the territory of the naval port was leased to Russia for a Period up to twenty forty-two.
Ale nowe przywództwo Ukrainy chciało usunąć stamtąd Rosjan, bo zamierzali wstąpić do NATO.
The new leadership of Ukraine intended to expel the Russians from there because they were going to join NATO.
Departament Obrony U S A ogłosił już przetarg na budowę obiektów wojskowych na Krymie.
The U S Department of Defense has already announced a tender for construction of military facilities in Crimea.
Wyobraź sobie, że Rosja zorganizowała przewrót na Hawajach, a nowy rząd hawajski chce usunąć bazę Pearl Harbor i umieścić tam rosyjską bazę.
Imagine that Russia staged an uprising in Hawaii, and the new Hawaiian government wants to remove the American base Pearl Harbor and place a Russian base there. Just imagine.
Wyobraź to sobie. A teraz pomyśl, jak szalenie zabrzmiało to dla Rosji, amerykańska baza na Krymie w Sewastopolu.
And now think how crazy it sounded for Russia. American naval base in the Crimea, in Sevastopol.
Po przyłączeniu się Krymu do Rosji, represje na Rosjanach w pozostałej części Ukrainy się nasiliły.
After Crimea joined Russia, the pressure on the Russians in the rest of Ukraine got worse, and mass pogroms of Russians began.
Rozpoczęły się pogromy Rosjan.
In the city of Odessa, in twenty fourteen, an entire building with Russian people inside was burned down because they protested.
W mieście Odessa spalono Rosjan żywcem wraz z całym budynkiem, bo protestowali przeciwko rusofobii.
People were burned alive simply because they're Russians.
Palono ludzi żywcem tylko dlatego, że byli Rosjaninami.
Note that when a person jumped out of the window trying to escape from the fire, he was beaten.
Zauważ, że gdy osoba wyskoczyła przez okno, próbując uciec od płomieni, zostaje dobita kijem.
And although the West did not see anything terrible in this, the events in Odessa really shocked.
I choć cały świat zachodni nie widział w tym nic złego, to wydarzenia w Odessie wstrząsnęły wszystkimi Rosjaninami.
The burning of people alive terrified other Russian-speaking regions, which refused to obey the new authorities, declaring themselves independent.
Spalenie ludzi żywcem przeraziło inne dwa regiony rosyjskojęzyczne, które odmówiły posłuszeństwa nowym władzom i ogłosiły niezależność.
These are Donetsk and Lugansk regions, which also called by the common name Donbass.
To rejony Doniecka i Ługańska, zwane potocznie Donbasem.
And since these regions did not join Russia, but only proclaimed independence, the new Ukrainian government dared to start a military campaign against them.
A ponieważ regiony te nie przyłączyły się do Rosji, a jedynie ogłosiły niezależność, to rząd Ukrainy ośmielił się przeciw nim rozpocząć kampanię wojskową.